Siemka widzowie, mamy następnego rywala, przeciwnik, z którym już się raz mierzyłem, przegrałem tamtą partię. Mm, I zobaczymy, jak to tym razem pójdzie. Skoczek C trzy. Cieszę się właściwie, że na ten ruch trafiłem, mm, bo jakiś czas temu odświeżałem sobie warianty mm, i ogarniałem kluczowe idee w tym otwarciu i e, bardzo źle mi to otwarcie szło, a wcale nie jest aż takie trudne. Wystarczy przepchnąć, zagrać E pięć i teraz skoczek prawdopodobnie będzie musiał przegrupować się na G trzy. O, poszło posunięcie D trzy, a to jest akurat bardzo interesujące, bo e, główna idea tutaj białych zwykle jest, żeby gońca ustawić na C cztery. W takim razie będziemy musieli się zastanowić. Chyba mogę dosyć bezpiecznie zagrać skoczek C sześć, jeżeli przeciwnik zablokował sobie gońca. Na pewno też tutaj bym chciał się rozwinąć. Mm. Związanie tutaj często jest, mogłoby być ok, natomiast jest to posunięcie F trzy, ale to też osłabia pozycję rywala. Może zacznę standardowo od goniec E sześć, tak jak to się gra w wypadku, kiedy przeciwnik nie zagra w ten sposób i szykuje się, żeby zagrać gońcem na C cztery. Goniec E sześć to w sumie jest dobry rozwojowy ruch. Teraz mój goniec kontroluje dwie diagonale. Może dokładniej byłoby zacząć od posunięcia skoczkiem, z uwagi na to, że skoczek, zwykle rozwijamy wcześniej skoczki niż gońce, z uwagi na to, że skoczki na wyjściowych pozycjach są po prostu bardzo złe, natomiast goniec od razu kontroluje diagonale, kiedy ruszymy pionkiem, więc gońce łatwiej jest wykorzystać szybko. Natomiast rywal uderza od razu moją pozycję w centrum. Będę chciał tego pionka bronić. A pytanie brzmi, czy bronić go przez F sześć, czy zagrać skoczek C sześć. Natomiast po pchnięciu przeciwnik wygania mojego gońca, a jeżeli zagram F sześć, no to po pierwsze utrzymuję pionkami kontrolę nad centrum, a jeżeli przeciwnik pchnie tędy, to goniec F siedem jest dobrym ruchem i wydaje mi się, że w ten sposób będzie mi się grało po prostu przyjemniej. Skoczek wchodzi do akcji, rywal tutaj atakuje moje pionki. Mogę obronić to przez gońca na D sześć, mogę to obronić przez skoczka na C sześć i skoczek C sześć podoba mi się troszeczkę bardziej, chociaż no właśnie nie mam posunięcia C pięć i posunięcie C pięć mogło być cenne, natomiast mam dodatkową figurę, którą mogę wrzucić do defensywy. Mam tutaj bardzo dużo materiału, który centralne pole kontroluje, więc wygląda to ok. Hetman A pięć ze związaniem to jest opcja, o, poszedł pionek do przodu. Też ciekawa idea.
No chyba powinienem się zwyczajnie wycofać. Nie widzę tutaj innego dobrego ruchu. Rywal może pchnąć, żeby wygonić mojego skoczka i może tutaj zagrabić bardzo dużo przestrzeni. Czy jak rywal to zbije, to mam się czego obawiać? Będę miał nieprzyjemnie ustawionego pionka w centrum, ale to wcale nie musi być aż taka słabość. Nie wiem, gdzie powinienem wycofać tego skoczka. Może na bandę, jak jeżeli przeciwnik pchnie, to będę stał dobrze, bo zagram sobie C sześć. Tylko rywal ma A cztery. Ten pionek na, ten skoczek na bandzie nie będzie chyba dobrze stał. Zamiast tego wycofam go w takim razie na D siedem. A, ale problem pojawia się tutaj. Tracę pionka centralnego, tak? Tracę centralnego pionka. To może być rzeczywiście nieprzyjemna strata. A może mam tutaj jakieś kontruderzenie? Jeżeli wezmę i rywal zbije mojego skoczka, to nie zyskuję nic na tym. Więc tym skoczkiem odsunąć się chyba muszę. Natomiast po biciu nie muszę tego odbijać pionkiem, więc mogę się cofnąć, rywal bije i biorę tędy. Tak, to wygląda, jakby miało bardzo dużo sensu. Jeżeli rywal teraz zbije mnie na polu E pięć, to wcale nie muszę tego odbijać. Nie ma takiej potrzeby, bo w ten sposób być może tylko pomagałbym przeciwnikowi w rozwoju figur, ale właściwie po biciu, jeżeli skoczek weźmie, ja wezmę tędy, chyba najpierw wezmę tędy, ale... Mm, no nie, zobaczmy. Bicie, bicie, bicie. Skoczek tego zbić nie może, bo wchodzę hetmanem, atakuję skoczka, grożę matem, atakuję drugiego skoczka. Ciekawe. Dobra, zbiję. Jeżeli skoczek przeciwnika zbije w centrum, no to biorę i jestem gotów, żeby skoczkiem lub gońcem wchodzić do centrum. Rywal dlatego zbił w tym miejscu. Bicie gońcem wydaje się być potrzebne, więc zrobię to. Jak przeciwnik weźmie, to zbiję to oczywiście pionkiem. Jak wygląda sytuacja? Mój pionek blokuje pionki w obozie oponenta. Skoczka mogę wrzucić na F sześć. Ten pionek jest słaby, ale mogę zagrać C pięć po biciu w przelocie, zbić, zbić skoczkiem. Więc zagram skoczkiem F sześć, rozwijam moją ostatnią lekko nierozwiniętą figurę i na roszadę ja również robię roszadę. Kolumna F jest otwarta dla nas obu, więc, więc obaj z rywalem będziemy starali się jak najlepiej wykorzystać kolumnę F. Mój goniec jest trochę lepszy. Rywal ma parę gońców, ale na razie nie ma jeszcze dobrego sposobu, żeby z niej skorzystać. Chociaż goniec, dobra, goniec po prostu wszedł do ataku. Skoro goniec wchodzi do ataku, no to ja chyba uderzę w C pięć, żeby obronić tego pionka. I jeżeli będzie bicie w przelocie, to skoczek wchodzi na C sześć i skoczek na C sześć stoi lepiej niż wcześniej. Jest dodatkowa figura przeciwnika, która atakuje mojego pionka. Co mogę z tym zrobić?
Mogę ustawić się do kontruderzenia. Gońcem związać skoczka tutaj. Jeżeli skoczek zbije, to biorę skoczkiem. Jeśli goniec zbije... Aha, i na taktyce chyba się to nie trzyma. Nie, bo mogę zbić gońca. Mogę zbić gońca. Jak skoczek bije, biorę na D trzy i, i to się na taktyce trzyma. Więc gramy w ten sposób. Nie ma dobrego sposobu, chyba nie ma dobrego sposobu na zbicie, no bo jak goniec zbije, skoczek zbił, ok, no to bijemy gońca i rywal musi to chyba zbić, tak, tak mi się wydaje. Ale czy rywal może to zbić? A chyba może, bo pomyślałem przez chwilę, że mam podwójne uderzenie tędy, ale goniec przeciwnika może się zasłonić, więc przeciwnik tej figury nie straci. Poszedł szach. Aha, i to chroni tutaj przeciwnika przed, przed stratą materiału. Bardzo sprytne posunięcie. Nie mam chyba takiej zasłony, która będzie tutaj dla mnie korzystna, więc wycofam się królem na bandę. Rywal zbił. Teraz tego pionka odbić już nie mogę. Dwa pionki w centrum przeciwnika to jest bardzo duży problem. Potencjalnie może to być bardzo duży problem. I mamy niewprowadzoną wieżę. Do... Może tę wieżę bym mógł wprowadzić przez F osiem, chociaż tutaj muszę jeszcze uważać. No jest duży problem, bo nie mogę zbić tego pionka, prawda? Tak, nie mogę zbić tego pionka. Hetman bardzo ładnie broni tej pozycji. Jak dam szacha, no to przeciwnik zbije. No może to być paradoksalnie dla mnie dobre, bo otworzy się kolumna dla wieży i bez hetmanów będzie mi łatwiej tę pozycję ustać. Tak, myślę, że ta pozycja bez hetmanów może być e, przyjemniejsza dla mnie. Mogę też zaatakować hetmana. Policzmy, co się stanie, jeżeli hetmana zaatakuję. To nie można zbić. Um, można zagrać tak, mogę zaatakować z, znowu tego hetmana. Wiecie co? Próbuję, próbuję, bo to jest agresywny ruch, który atakuje figurę przeciwnika. Jeżeli ten hetman się przesunie na kolumnę C, no to rozwinę stępem dodatkową figurę. Jeżeli rywal zagra aktywnie, to po pierwsze, no to chwilowo broni tego pionka i nie będę mógł w dalszej, w dalszym ciągu nie będę mógł tego pionka zdobyć, ale mogę zagrać na przykład A sześć i po biciu mam bicie wieżą, więc też stoję aktywnie. E, tylko trzeba pamiętać, że po biciu nie mogę wziąć hetmanem, bo tracę figurę, ale no po takim biciu to ja biorę hetmana przeciwnika, więc wszystko jest ok. Mm. Czuję, że jest nie najgorzej. Hetman się przesunął e, i wykorzystamy to, wprowadzając dodatkową figurę do akcji stępem. Jeżeli przeciwnik, właśnie, przeciwnik proponuje teraz wymianę hetmanów, wydaje mi się, że mogę na to odpowiedzieć, atakując dwie figury.
Tak, wciskając kolejną figurę do ataku. Zróbmy tak, jeżeli nastąpi wymiana, no to wezmę wieżą, jeżeli goniec zbije, to niestety jestem zmuszony zbić pionkiem, a ten skoczek się odsuwa. Ja zostaję ze słabym pionkiem. Wow, ale ładne uderzenie. Bardzo ładne uderzenie, ale na szczęście mogę zbić figurę przeciwnikowi. Czy wziąć mu tego gońca, czy wziąć mu w ogóle skoczka? Wezmę mu tego gońca. On będzie musiał wrócić wieżą na F dwa. Aha, ale ja nie mogę zdobyć pionka, więc mogę wziąć tędy. Wieża się cofa. Ja biorę, król bije, wieża D trzy. Nie, to jest zbyt pasywnie. Mm. Zbiję mu gońca. Bardziej mi się podoba bicie gońca. Król wraca. Teraz pionek jest zagrożony. I przeciwnik ruszy skoczkiem prawdopodobnie do, no do przodu, nie? Na G trzy lub na F cztery, na jedno z tych dwóch pól. To są najbardziej aktywne pola, jakie można wybrać, więc nie spodziewam się innej decyzji ze strony oponenta. Jeżeli nastąpi F cztery, tu, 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 tu. No właśnie, no bo możemy się wymienić, mogę zagrać G pięć, mogę zbić, on zbije, daję szacha, król się przesuwa. Um, ale nie zdobywam więcej pionków, jest cztery na trzy. Ale nie ma tego pionka, więc wchodzę do centrum. E, tutaj będzie łatwy cel do ataku. Wymieniamy się. Na nic lepszego chyba nie mogę liczyć. Wymiana tych pionków będzie dla mnie korzystna i wprowadzam skoczka do gry. Wow, zaskoczył mnie kompletnie. Nie, nie pomyślałem o tym wariancie. Dobry pomysł ze strony oponenta. Wprowadzamy w takim razie skoczka do gry przez inne pola. Musimy się troszeczkę zaktywizować. Rywal tutaj też ma pewne szanse do ataku na mojego króla. Tego pionka może być trudno bronić. Chociaż wieża D siedem, ma wieża D siedem załatwiałaby sprawę, gdyby nie widły, więc e, przez... Okej, okej. Okay. Króla przesunę tak, żeby skoczek nie mógł mnie szachować. Wieżę mogę przesunąć na siódemkę, właśnie tak, teraz jestem bezpieczny. Materialnie stoję zdecydowanie gorzej, ale mogę zagrozić jednemu z pionków. Tylko że jeżeli tego pionka zdobędę, to król zdąży złapać mojego skoczka, więc, więc nic mi to nie daje. Natomiast jeżeli przeciwnik... Nie no, tutaj w takiej konfiguracji to mogę jeszcze go szachować w sumie. No zobaczymy, zobaczymy. Jest pionek mniej, więc, więc zdecydowanie nie jestem faworytem w tej partii.
I te dwa centralne pionki, te dwa centralne pionki zdecydowanie dają przeciwnikowi bardzo dużą przewagę. Ale jeśli uda mi się zbudować odpowiednią defensywę, to, to niewykluczone, że, że ta partia nie musi być wcale przegrana, ale to nie ma co uprzedzać faktów. Zobaczymy, w jaki sposób przeciwnik będzie próbował realizować swoją przewagę, swoją niewątpliwą przewagę, więc... Aha, no też wprowadza figurę jak najaktywniej jest w stanie. Zagram sobie H sześć, wyczekam, zobaczę, czy zagra tą wieżą na którejś z tych pól. Jeżeli zagra wieżą na F sześć, to właściwie mogę poświęcać wieżę, prawda? Tak, poświęcam wieżę. Rywal bije mojego skoczka, bicie, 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 król i rywal będzie pierwszy przy polu przemiany, bo zdobędzie za szybko pionka. Mój król jest za daleko, żeby, żeby poświęcenie figury działało. Chyba że jest jakiś inny wariant, na przykład tutaj, szach tutaj i wchodzę na drugą linię, ale, no ale te zdublowane pionki, znaczy zdublowane, te pionki na skrzydle, te pionki są zbyt silne, więc przerzucimy skoczka zamiast tego, grozimy widłami, grozimy widłami, stwarzamy jakieś e, groźby. Rywal póki co niczym nie grozi w tej pozycji, więc, więc to daje też bardzo fajne szanse. Nawet żeby sobie ułatwić grę, gdyby przeciwnik tego jakimś cudem nie zauważył, ok, wszystko przeciwnik widzi, zaatakował mojego skoczka, no to ja tym skoczkiem wracam. Ja tym skoczkiem po prostu wrócę. Jeżeli król by się na przykład odsunął... A, teraz już nie mogę zbić tej wieży, więc, więc nic mi to nie daje. Mogę przemanewrować wieżę na e, linię F. Okej, takie posunięcie. Wiecie co? No to biję, biję, bo y, to jest darmowy pionek. Być może nic nie uzyskam dzięki temu. Być może da to coś przeciwnikowi, ale ten pionek i tak nie uczestniczył w powstrzymywaniu pionków E i D, a to jest jedyna istotna y, kwestia w tej pozycji. Więc wydaje mi się, że mogę to w miarę bezpiecznie zbić. Przynajmniej nie widzę, żeby było to kluczowe w pozycji, którą osiągnęliśmy. Jeżeli przeciwnik będzie chciał przechodzić na linię F, to mogę próbować go szachować. Mhm, dobra, no to ja będę manewrował, będę manewrował. Mój skoczek póki co robi dobrą robotę. Wieżą spróbuję przejść. Przede wszystkim odcinam króla oponenta. To jest pierwsza rzecz, którą w tej sytuacji robię. No i będę próbował od tyłu atakować te pionki. A jeżeli zdobędę pionka G, to może nawet będę próbował maszerować do pola przemiany, więc wydaje mi się, że tutaj naprawdę praktyczne szanse są duże.
Ta partia jeszcze nie jest przegrana i warto szukać tutaj opcji. Wieża być może na D sześć lepiej by stała, bo groziłaby wtedy szachem, jeżeli ja się odsunę moją wieżą, ale też trudno jest robić progres. No pionki, na, na pewno trzeba tymi dwoma pionkami cisnąć. No i ja w związku z tym muszę jakoś spróbować chociaż jednego z tych pionków zdobyć. Dobra, skoczek oponenta. Skoczek oponenta wchodzi na agresywne pole. Mm-hmm. Wejdziemy tędy, atak na pionka i szach, po tym szachu groźba zdobycia skoczka. Jeżeli przeciwnik mnie zaatakuje skoczkiem, no to ja po prostu odsunę się królem, jak da szacha tu, to wejdę tędy i może powtarzać sobie pozycję, ale póki co żadnej groźby nadal nie ma. Szach wieżą też nie działa, nie jest to dobra opcja, bo znowu grożę poświęceniem wieży i zdobyciem materiału, więc tutaj yy, jest ok. Szach, no to król H siedem, wydaje mi się, że najbezpieczniej, najłatwiej. Poszedł do przodu oponent. I te pionki są niebezpieczne, oczywiście. Co robimy? Biorę pionka. Biorę pionka i buduję kontrę, bo nie mam, nie mam nic lepszego. Nie mam nic lepszego jak próbować nawet być może desperacko, ale zbudować jakąś e, kontrgrę. Aha, i wieżą będzie chciał pójść. Mm-hmm. Wchodzę tędy. Jak pójdzie wieżą, no to podchodzę. Bicie, bicie. Tego, no jestem w stanie złapać niby tego pionka, albo zagram skoczek C sześć, to e, zabezpieczę pole E siedem i D osiem. Nie mogę tego zbić, więc wycofam się skoczkiem. Nie mogę zbić, bo widły wchodzą. Wow, wow. A, bo on dorabia hetmana. On dorabia hetmana. No to teraz już jest koniec. Teraz już jest koniec. Ehm, szkoda, bo fajna partia naprawdę była. Mm. Ale teraz przeciwnik z tym hetmanem już no nie, nie mogę się łudzić, że, że tego nie zrealizuję. Więc weźmiemy mu jeszcze skoczka, podejdziemy sobie królem, ale myślę, że przeciwnik znajdzie ładnego mata za chwilę gdzieś tutaj. Ten mat musi się czaić. Mhm, znalazł najlepszego. E, analiza. No widzowie, powiem wam, że jestem zaskoczony niską dokładnością. Spodziewałem się, że grałem dużo lepiej. Nie zdawałem sobie sprawy, że przez całą partię miałem totalnie przegraną pozycję, a silnik to pokazuje, chociaż raz przeciwnik zrobił blundera, po którym było minus dwa, ale ja tego nie wykorzystałem. Dobrze, czyli prawdopodobnie przeciwnik podstawił coś bardzo dużego.
Mm, dobra, i tutaj mnie trochę przeciwnik zbił z tropu tym posunięciem D trzy, bo właśnie skoczek G trzy to jest standard w tych pozycjach. Yy, I gdyby skoczek grał tędy, no to wtedy goniec E sześć jest najlepsze, bo trzeba przypilnować, żeby rywal tutaj za bardzo się nie rozepchał figurami. Ale przy podejściu przeciwnika rzeczywiście C pięć byłoby dużo lepsze, bo wzmacnia ten łańcuch, więc no tutaj zagrałem niedokładnie, ale będę wiedział, jak zagrać następnym razem. I pozycja jest kompletnie równa. Niedokładny ruch gońcem. Hetman D siedem silnik proponuje, bo tutaj tak nic nie można zdobyć, wszystko się trzyma, więc tym gońcem... Właśnie, tym gońcem zagrałem niedokładnie, bo pozwoliłem na bardzo silną kontrę i tracę pionka, co jest, no, no jest bardzo złe. Ym... I skoczek F sześć, wow. Ale fajny ruch, skoczek F sześć. I tego nie można bić, bo yy... skoczek E cztery, ale fajne. Grożę matem w jednym, jak rywal zbije, to traci hetmana. Super combo. E, dobra, nieważne, nie widziałem tego. Zbiłem i tutaj pionek niestety jest już zbyt słaby. I ja myślałem, że... Prawdę mówiąc, myślałem, że stoję nieźle, że nawet jeżeli stracę tego pionka, to mam jakąś kontrę, ale przeciwnik ten piękny ruch hetman B trzy znalazł i teraz wszystko jest bronione, nie ma bicia hetmanem. Próbowałem grać aktywnie, ale no właśnie, to było niedokładne. Wieża bije B dwa, tutaj zagrałem najlepiej. Podszedłem królem, skoczek tu, tu, tu. I ja jestem bardzo ciekaw tego momentu, gdzie nie wykorzystałem okazji. Konie siedem. Rzeczywiście, no miałem rację, że bicie przegrywa, ale... Ale tu miałem koń E siedem, które wyrównuje. Koń E siedem wyrównuje. Znaczy wyrównuje. Nadal jest plus jeden dla oponenta, ale grożę z biciem z szachem i zdobyciem wieży. Więc rywal musi tą wieżą się cofnąć. A ja wtedy odbijam pionka. I pozycja jest troszkę lepsza dla przeciwnika z uwagi na tego centralnego pionka i na to, że mój król jest odcięty. Ale ja mogę atakować również. A mogę też cisnąć moimi pionkami na skrzydłach. No mam tutaj grę nadal. I nie, nie widziałem tego, że zdobywam ten materiał. Yy, dlatego zagrałem, no zagrałem skoczkiem do centrum, grożę tymi widłami.
I czego nie widziałem? No silnik pokazuje, że szach wygrywa, ale ja nie mam pojęcia jak. Nie będę patrzył przez chwilę na warianty, możecie sobie zobaczyć jak chcecie, ale skoczek G cztery. Nie no, ten król może odejść na milion sposobów, a ja nie widzę taktyki. To, to chyba nie będzie coś prostego, zobaczmy. Skoczek, król, król F siedem. Aha, i, i wieża nagle nie ma żadnego pola. Zdobywa się wieżę, ale masakra, trzeba było zauważyć, że ta wieża rzeczywiście nie ma ani jednego pola dostępnego. Trudno taką siatkę <laughs> zauważyć, ale, ale była tutaj fajna taktyka wygrywająca wieżę, więc król F trzy trzeba zagrać moim zdaniem, no bo teraz musimy zbudować kontrę. No i król, wieża E siedem według silnika, wieża bije i król bije. No i, i co? Wieża D siedem i ta pozycja jest wygrana dla czarnego. Niesamowita taktyka. Mm. Szkoda, że przegapiona. Wróciłem, zbiłem i ta pozycja jest nie do odratowania. Tutaj popełniłem duży błąd i przeciwnik już ładnie wykończył partię. Skoczek C dwa z szachem, ostatnia szansa jaką miałem. Ale tutaj przeciwnik zagrał ładnie. No powinienem bić tutaj skoczek F sześć, król G sześć, skoczek bije, pionek bije. Czy to dawało jeszcze jakieś szanse? Nie, bo tracę jeszcze tego pionka i już jest koniec. No nic, partia była przegrana już tutaj, ale podobała mi się. Podobała mi się. Tutaj już nie było nic do uratowania. Czyli pierwszy, zwróćmy uwagę, gdzie był ten błąd, który mi przegrywał. Pierwsza sprawa, goniec E sześć, słaby ruch, bo goniec E sześć gra się w tych strukturach po to, żeby powstrzymać gońca C cztery, a przeciwnik sam się powstrzymał. Więc e, tutaj było wiadomo, że będzie próbował cisnąć moje pionki i C pięć byłoby dużo lepszym ruchem, to co proponuje silnik. To pierwsza rzecz do zapamiętania. Goniec C pięć lekkomyślnie zagrane, bo była kontra B cztery i po prostu traciłem pionka na najbardziej, no na banalnej taktyce, więc tutaj zagrałem źle. Co potem źle poszło? No troszeczkę taktyki. Będę pracował, wrócę do liczenia zadań, dziesięć minut dziennie będę sobie robił prostą taktykę, żeby, żeby w takich szybkich partiach widzieć, co trzeba.
troszeczkę szybciej znajdować fajne uderzenia taktyczne, bo tutaj kilka fajnych opcji było w partii ominiętych, między innymi ta możliwość zdobycia wieży i wygrania partii. No ale mimo wszystko dobrze się bawiłem całkiem, mam nadzieję, że wy też. Zachęcam was do subskrybowania, komentowania, w miarę możliwości wspierania mnie wirtualną kawą lub na Patronite. No i jutro walczymy dalej. Miejmy nadzieję, że będziemy mieli równie ciekawą partię. Oczywiście chciałoby się zawsze wygrywać, ale zobaczymy, co tam nam jutro z tego wyjdzie. Więc dzięki i do zobaczenia.